W piłeczkę osiem lat bądź siedem.
Na jakiej pozycji?
Ehm, no i co? Środkowy obrońca.
Mhm.
Tak o.
Ale tak po prostu, czysto zajawkowo, czy myślałeś, żeby zostać piłkarzem?
I se pytałem. Kurczę.
Kurna, będę piłkarzem.
Starszy grał w piłkę, wiesz, to jest też grałem w piłkę.
No, w ten sposób, okej, okej.
W ten sposób. Piłkę odpuściłem dla YouTube'a na przykład.
O.
I też miałem problemy z kolanami, bo przy bieganiu miałem tak, że mi nie trzymał mięsień czworogłowy kolana. I mega mnie czuło. I piłkę odpuściłem dla, dla, dla YouTube'ka i teraz YouTube działa fajnie, więc
No właśnie w piłce masz tak, że jak złapiesz kontuzję, to jest dymka tak naprawdę, nie? Zapauzujesz i, i to liczę na to, że szybko wrócisz do zdrowia, możesz grać dalej, bo inaczej znajdą się inni masę osób na twoje miejsce, nie?
jest dymka, dymka jest mega. No.
No i tylko nawet jak jesteś chory i to nie, siądziesz sobie pod ten live i odpalisz. I działa.
Nie, chory. Ja ostatnio yy, na tym streamie rozpożyczałem, kurczę.
No.
Trochę zdrówko zaniedbałem, bo zemdlałem to, ale czy miałem ten stream, jak byłem chory? Miałem stream, jak miałem biegunkę, pamiętam. Było nieciekawe, jak miałem katar, też było nieciekawe, bo cały czas kurde lecę.
Miałeś stream, jak miałeś biegunkę?
No stary, bierzesz leki, bierzesz, bierzesz, bierzesz leki, bierzesz leki, robisz streama.
Stary, wystarczy, że ci obejrzy, to jest strasznie, to strasznie, nie Nemosa by cię wziął, a tu leci kaka na krzesło, nie?
Nie ma, nie ma lekko. Nie stary, bierzesz leki i robisz stream normalnie. Nie ma lekko, to jest grind, rozumiesz? Siedzisz parę śnieg, pada deszcz.
Nie, nie bałeś się, nie bałeś się nie bałeś się o chory, że człowieku skończysz z zdrowymi?
Dlaczego? Leki! Wow, leki, jest git. Za chwilę jest git.
Okej, okej.
Także często mam tak, często mam tak, na przykład wiesz, jakoś się nie wyśpię, albo nie wiem, śpię na przykład po trzy godziny, po cztery, bo jakoś nie śpię się na przykład czasami, albo oglądasz jakiś film, oglądam, też oglądam i rano stream dziesiąta, nie?
Jakie poświęcenie, jakie poświęcenie.
Ale ogólnie, no co, trzeba być konsekwentnym, tak? Konsekwencja jest najważniejsza.
Okej, no dobra. Mam do ciebie jeszcze tak naprawdę ostatnie dwa pytania. Tak naprawdę te, które chciałem, no, które mogłem jeszcze przemycić gdzieś tam e, wcześniej.
Okej.
E, czy planujesz jak, tak, czy planujesz jakiś specjalny specjal z okazji przegonienia w subskrypcjach Trąby Świątecznego?
Ostatnie dwa. Okej. Trąby? Nie, ale jak patrzyłem wyniki, to patrzyłem wyniki oczywiście, to się może zdarzyć.
O, okej.
Ja mam przyrost miesięczny subów około dziewięć tysięcy, dziesięć miesięczny.
I zjadasz trąbę, no.
Powoli go jem, powoli go jem na obiadek. Z tego co wiem, on ma około trzy tysiące miesięcznie, bo ja patrzyłem shorty, które robią, robią porąbanie.
Trzykrotnie większy.
Chłopie, moje shorty robią po ćwierć wielkiego.
No, no to ładnie.
To jest, to jest crazy, nie? To jest crazy fuel. Także ogólnie, co?
No.
Zjem go pewnie tak jakoś do końca roku. Tak po Sylwestrze już pewnie są dwa sezony. E, idealny nowy rok. Do Sylwestra to pewnie w subach. Mm, czy coś planuję wtedy zrobić? No nie, no dzień jak co dzień, nie? Nic się nie zmienia. To jest lekko, lekko większa cyferka, nie?
Uhu.
I tyle. Nie, nie, no nic nie planuję po prostu, no co? Odpalę streamka, może jakiegoś yy, z beki, z trąby i tyle.
Czaję. No i ostatnie takie pytanie, może też w sumie bardziej ode mnie. Czy myślisz Zadowolony jakby z życia, z tego, co już osiągnąłeś, co dalej przed tobą, jakby w jakim miejscu jesteś i z decyzji, jakie podjąłeś?
Okej. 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 To filozoficzne trochę, to filozoficzne.
No troszkę tak, troszkę tak, nie?
Czy jestem zadowolony?
Dlatego nie wiedziałem, jak to skategoryzować.
Powiem tak, powiem tak.
Powiedzieć, mam pytanie, których nie mogę skategoryzować, nie?
Powiem tak.
Skategoryzować.
Jestem z siebie dumny, aczkolwiek ja mam trochę w sumie myśli, że zrobiłem dobrze, nie? Czy wybrałem dobrą ścieżkę, czy ta kasa jest tego warta, tych, wiesz, tej szkoły, tych, tych wspomnień, znajomości ze szkoły. Kurczę, doszedłem do wniosku, że ja jestem szczęśliwy. Wiesz, tym co robię, to się rozwijam, że to da mi, wiesz, lepsze życie, komfort, bardziej komfortowe życie niż bym chodził w jakieś, wiesz, chodzę do szkoły, jakieś miałem znajomości. I tak kiedyś te nawią- te myśli nawiążę, nie? E, także uważam, że jestem z siebie dumny i szczęśliwy. Jestem szczęśliwy. Nie tak, że nie wiem, jakoś jest mi źle z tym, jak żyję. Jest mi bardzo okej, naprawdę. Ja jak mam dzień bez streama, jestem, kurde, nie potrafię. Jestem już tak od tego uzależniony. Jak jest tak źle, jak mam dzień bez streama. Miałem dwa dni przerwy po streamie, po streamku z Żanem i było okropnie. Spałem po czternaście godzin do trzeciego streama, a potem rozumiem streama na, na trzeci dzień po przerwie. Że ja już nie potrafię bez streamka. Więc kurczę, jestem zadowolony bardzo, nie?
No. No słuchaj, no dobrze słyszeć, że jesteś szczęśliwą osobą, że przede wszystkim ewa- jakby emanujesz tą zajawą, zaangażowaniem, pasją do tego, co robisz.
Może ma, mam tak, mam tak, że trochę mnie zjada, że cały czas chcę więcej, wiesz, ja mam jakiś klucz na zarobków, czy jakiś klucz ludzi na streamie, ja cały czas, cały czas chcę więcej, nie?
No i wtedy wchodzi mama Oskar.
I ja nie potrafię w ogóle, nie potrafię się enjoyować tym, co mam. Może tak powiem, że po prostu cały czas mam takie coś, że mimo tego, że i tak jest zarąbiście w moim wieku, jest kurde, no jest fenomenalnie, to i tak mi jest za mało.
Okej, okej. No.
Ja i tak chcę cały czas więcej. I wiadomo, że to trochę mnie zjada, no i tak teraz doceniam to, co mam, nie? Że uważam, że jestem szczęśliwy, że no jest okej, nie, nie narzekam na nic.
Okej, no Oskar, powiem tak, ode mnie to wszystko. Bardzo ci dziękuję, że mogliśmy porozmawiać, że się zgodziłeś, że finalnie ten wywiad wyjdzie z tobą. Uważam, że na pewno dla wielu młodych graczy, którzy, czy dla twoich odbiorców, którzy cię nie znali, będzie to bardzo ciekawe doświadczenie, e, ta rozmowa i wiele się o tobie dowiedzą.
Wyjdzie.
E, no i na koniec dodam, zapraszam wszystkich, wszystkich twórców, którzy byli zainteresowani również, żeby porozmawiali. Chyba nie było tak źle, mam wrażenie. <laughs>
Streamki codziennie o dziesiątej i o dwudziestej, jak coś.
No, to w swoim świecie, jak to Wikcie, no.
Okej, i zapraszam, i zapraszam na S K P L S za P S P L Krypto. E, o co mówiłeś jeszcze, o co chodzi?
<laughs> Trzymaj.
E, kończymy wywiad, tak? Kończymy wywiad. Cześć, hej, hej, elo, elo, cześć, cześć.
Twojej skórze brakuje glow? Odkryj nowość CeraVe Skin Renewing. Rozświetlające serum z witaminą C, wygładzające serum z retinolem, ujędrniający krem z peptydami. Wypróbuj CeraVe Skin Renewing, aby przywrócić skórze blask i jędrność.
Chociaż wydaje mi się, że nie, nie każdy jakiś z rapu jest po kolei.
Yo! <laughs> Giga mocne, okej.
Ile najwięcej na castingu?
Najwięcej siadło dwadzieścia koła w miesiąc.
Byłeś na castingach do twojej kumpli.
Byłem. Serio, ja byłbym w stanie na ich miejscu zapłacić Dexiemu, Sagiemu i Peterowi, żeby mnie wzięli. I śmieszny, i jego tłumaczenie tych danych to było moje guilty pleasure. Swoje, swoje czy tak, nie, słuchaj, bo możemy się dogadać. A potem co Sagiego? Nie, nie możemy się dogadać. Stary, szczerze, jestem chyba w piku życia, dosłownie.
Możemy zacząć, myślę. Witam Cię, Marcelu.
Siemanko. Witam serdecznie, widzę ciebie i widzów.
Tak, także y, słuchajcie, zadawaliście pytania na mojej karcie społeczności dla Marcela. No i dzisiaj pora go z nimi skonfrontować. Wybrałem najciekawsze. Zobaczymy, czy dasz sobie radę, czy mam nadzieję, że nic cię nie zaskoczy. A zaczniemy od czegoś, wydaje mi się, bardzo interesującego, co sam kiedyś powiedziałeś.
Zaczyna się.
Czemu dalej nazwa Elmordo?
O, okej, bo z tą nazwą było dużo turbulencji ogólnie, że zawsze mówiłem, że zmienię nazwę na sto tysięcy, a potem, że zmieniam jeszcze raz nazwę.
Okej.
Na początku miało być to Marcello, potem e, Marcel Nykiel po prostu. Jednakże gdzieś tam z biegiem lat przywiązałem się do tej nazwy i mam wrażenie, że wyrzucając to, zatraci, zatraciłem taką część siebie z dawnych czasów, nie? I Elmordo jest na tyle rozpoznawalne, jak i w ogóle Elmordo mega łatwo wpada w ucho. Tego się raczej nie zapomina, nie? A jakieś tam imię, na przykład Marcel Nykiel, no to można by było zapomnieć.
Okej. Rozumiem, nie, bo na swoim Q and A, które masz do tej pory publiczne na kanale, mówiłeś, że